Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym już o godzinie 7 rano złożyliśmy w prokuraturze rejonowej w Jeleniej Górze za pośrednictwem prokuratury w Jeleniej Górze do prokuratury okręgowej w Warszawie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez funkcjonariuszy policji, ale zarówno powiatowego lekarza weterynarii, powiatowego inspektora sanitarnego i głównego inspektora sanitarnego, który z artykułu 231 do dnia dzisiejszego nie wszczął, proszę Państwa, postępowania wobec funkcjonariuszy, a w szczególności tych, którzy nadzorowali te całe wydarzenia w Warszawie z udziałem, proszę Państwa, protestujących. Powstaje pytanie, dlaczego antysystemowcy, ci, którzy organizują, proszę Państwa, te całe protesty w Warszawie do dnia dzisiejszego przedsiębiorców, ci, którzy są liderami, nie złożyli zawiadomienia do prokuratury przeciwko policji i zarówno ci antysystemowcy z Agrounii, proszę Państwa, którzy też wyprowadzili ludzi i sytuacja dzisiaj jest taka, a nie inna, że ludzie dostają decyzję po 10 tysięcy. <clears throat> Proszę Państwa, tymi decyzjami nie należy się przejmować, ponieważ te decyzje zostały wydane zgodnie z przepisami prawa, niezgodnie z KPA. Przed wydaniem decyzji Sanepid powinien wysłać zawiadomienie do każdej ze stron w trybie artykułu 10 KPA o możliwości zapoznania się z aktami sprawy przed wydaniem decyzji i ustosunkowaniem się do zebranego materiału dowodowego. Postępowanie administracyjne Sanepidu obarczone jest kwalifikowalną wadą prawną. W związku z powyższym na podstawie artykułu 156 paragraf 1 punkt 2 główny inspektor sanitarny powinien z mocy prawa uchylić wszystkie decyzje. Ale główny inspektor sanitarny pan Pinkas powinien wszcząć postępowania z urzędu wobec policji i ustalić dane personalne policjantów, którzy, proszę Państwa, nie zastosowali się do wytycznych wynikających z ustawy, ponieważ ustawa nie zwalnia ani prezydenta, ani, proszę Państwa, prokuratora, nikogo nie zwalnia, a tym bardziej nie zwalnia policjantów, proszę Państwa, którzy powinni zachowywać odległości co najmniej 2 metrów zgodnie z treścią zapisów ustawy o, proszę Państwa, chorobach zakaźnych. W związku z powyższym to policjanci jako Ci, którzy powinni kontrolować, nadzorować, proszę Państwa, całą sytuację i zabezpieczyć bezpieczne możliwości, proszę Państwa, nawet rozejścia się osób, które, proszę Państwa, uczestniczyły w tym proteście, uniemożliwili tym ludziom, spychając ich wszystkich do jednego kręgu, czym doprowadzili do sytuacji, że te odstępy, proszę Państwa, nie mogły być zachowane. Na filmach, na zdjęciach widzimy, proszę Państwa, jasno i wyraźnie mamy dowody na to w postaci filmów i materiału dowodowego zdjęciowego, że funkcjonariusze stojący jak, proszę Państwa, przysłowiowe dziewczyny przy drodze, trzymając się za ręce, proszę Państwa, nie zachowują odległości 2 metrów od siebie. W związku z powyższym zawiadomienie do prokuratury okręgowej w Warszawie zostało złożone, więc antysystemowcy z Agrounii, przedsiębiorcy, dlaczego do dnia dzisiejszego nie złożyliście takiego dokumentu? Mam nadzieję, że złożycie. A pan Tanajno, panie Pawle, 7 pod protestem pan deklarował jasno i wyraźnie, że będą zajmowali się tym prawnicy, których pan wskaże. Gdzie są dzisiaj ci prawnicy, którzy powinni przejąć sprawę, proszę Państwa, i składać wnioski do prokuratury, zawiadomienia do prokuratury, odwołania od treści decyzji, proszę Państwa, i zgodnie z zapisami o wstrzymanie wykonania decyzji administracyjnej do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, ponieważ decyzją nadano klauzulę natychmiastowej wykonalności. Decyzja jest niezgodna z prawem i podlega uchyleniu, proszę Państwa, w trybie przepisów nadzorczych Kodeksu Postępowania Administracyjnego. Więc zawiadomienie złożone, udostępniajcie, jeżeli ktoś będzie chciał dostać treść i wpisać swoje imię i nazwisko, żeby złożyć też takie zawiadomienie do prokuratury, a był uczestnikiem, proszę Państwa, protestów i manifestacji w Warszawie, to proszę napisać do mnie treść w Wordzie. Proszę Państwa, mogę udostępnić. Każdy będzie mógł złożyć zawiadomienie do prokuratury. Im więcej zawiadomień do prokuratury, tym bardziej, proszę Państwa, wykonujemy nadzór sprawczy w trybie artykułu 4 Konstytucji jako suwerena, nadzorcę, proszę Państwa, nad tym, co się dzieje w naszym kraju, ponieważ nasze prawa są ewidentnie łamane. To policja naraziła nas na bezpośredni na bezpośrednią utratę zdrowia i życia i powinni odpowiadać przed prokuraturą. Proszę Państwa, to, że oni dostają za każdą akcję 700 zł, my wiemy, ale nie upoważnia ich to do tego, żeby łamali prawo, a konsekwencje tylko ma ponosić obywatel. Pozdrawiam serdecznie.